Witam wszystkich. <clears throat> Przepraszam za nieład trochę na stole, ale to tak się robi, to tak jest. Chciałbym tutaj taką ciekawostkę, mam tą E-klasę W211, co tam, to później ogram, później powiem, co tam jest, co tam było, ale tu pan przyjechał i teraz tak, poduszki silnika niby wszystko dobrze, a nie jest dobrze. Poduszkę silnika, poduszkę pod skrzynią zmieniliśmy i teoretycznie poduszki silnika są dobre. Niby tam luzu nie miały, coś tam miały łyżką, jak tam się sprawdzało luz, ale jeszcze nie było tragedii. I jest teraz taka sprawa, że to jest poduszka nowa, to jest poduszka używana. Na pierwszy rzut oka no nic jej nie jest, nie lata, ale weźmiemy tutaj ręką, ręce brudne jeszcze, ona się ugina, prawda? Ręką. Ta nowa ręką się nie ugina. O. Mogę robić, nie? Może mikro, naprawdę, nawet niezauważalnie, ale może. A ta normalnie cała chodzi. O. To wszystko tutaj chodzi. Zresztą widać minimalnie, może minimalnie, ale nie tak jak ta. Ja to robię ręką, a co dopiero jak silnik na tym się opiera, nie? Teraz tutaj, żeby nie było, że coś jest stół nierówny, deski, coś. Na płycie takiej z lasera wypalonej, którą używam do czegoś innego. Stawiamy te poduszki. I teraz tak. Zobaczcie ich wysokość. Widzicie? Ile jest ta nowa wyższa? A położę taki paskownik aluminiowy, żeby nie było, one są tak samo leżą. I zobaczcie, jaka jest wysokość. O. Widzicie? To jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo. To nie jest milimetr. To jest centymetr. O, żeby było równo, o. Mniej więcej oczywiście, nie? Tu oczywiście dolega do krawędzi. To jest bardzo dużo. Tak jest poduszka siadnięta. Tak siadła poduszka. Na samochodzie na pierwszy rzut oka nic nie widać, wszystko gra. Także klient przyjechał, bo skarżył się na jakieś tam drgania.
Aczkolwiek sprawdzałem most, w sensie tam wózek, tylne zawieszenie, nigdzie luzu nie ma, żeby te drgania mogły tam się z tyłu przenosić. Bynajmniej ja nic nie wyczułem, ale tutaj w tym przypadku może być przyczyna w tych poduszkach, ponieważ poduszka od skrzyni z kolei jest taka mała na dwie śruby, mocowana była niższa o 1,5 bodajże centymetra gdzieś, mniej więcej 1,5 centymetra była niższa. Już ją zamontowałem, aczkolwiek może zamówię drugą, żeby pokazać, porównać z tą starą, jak mi starczy czasu, ale był ten sam przypadek, że była niższa stara poduszka, w sensie skrzynia się opiera cały czas, skrzynia się opiera cały czas, dusi i była zwyczajnie uleżana, nie? Ta poduszka jest, leżała, mogła tam drgania przenosić, tak samo jak i ta. No bo to jest już gołym okiem widać, nie? Wysokość. Także tutaj panu zasugerowali remont skrzyni, że to jakiś wałek w skrzyni, jakiś coś, coś. No nie, no nie do końca tak jest, nie? Trzeba na to zwracać uwagę. I tyle. Oczywiście robiliśmy łożysko jeszcze w przednim kole prawym, co tam ograne jest. W lewym kole pan sobie zażyczył także łożysko. Chociaż było dobre, bo mówię, nie ma kapselka. To w lewym łożysku było napakowane tak samo smar jakiś zielony, prawdopodobnie EUT ileś tam, 43 ileś, pewnie jakiś tam smar zwykły, że on teraz jakiś koło, jak mamy temperaturę koło zera, normalnie jak zjem piastę, był taki skamieniały. To nie jest smar do łożysk, to może tam do przyczepy jakiejś tam, nie? To może i tak, ale... No i nawalone <laughs> było go cała piasta, nie? Tu jest, łożysko jest tylko przecież jedno z przodu małe i drugie jest większe od tego, wiadomo, bo to są flansze od małych łożysk. Drugie jest z tyłu, większe. Tak, powiedzmy tu jest duże, a tutaj w piaście smar jest niepotrzebny w ogóle. Bo ten smar, on nie przedostanie się do kulek, do rolek, do łożysk. To jest bez sensu. Nie wiem po co, dlaczego, jaki jest sens ładowania <laughs> tutaj smaru, nie? Smar powinien być tylko na bieżni i ładnie go wcisnąć w te roleczki, pokręcić łożyskiem w roleczki, włożyć w bieżnię, pokręcić, żeby on się dobrze rozszedł. Trzeba sobie dać czas. Ale wiadomo, wszyscy robią jak robią. Tu posmarują, tu nawalą smaru pełno i potem, co to ma ten smar tutaj robić on? To naprawdę, to jest... Tak nie robimy.
Jakby to miał być smar, to by oryginalnie nie dawali takiego smaru, tylko tyle w takiej saszetce. W takiej saszetce ma starczyć smar na te dwie bieżnie, na małą i dużą, na łożyska, nie? Także no... Nie, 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 tak się nie robi. I oczywiście już mam innego smaru, nie? To jest łożyskowy, oryginalny z łożyskiem. To jest dobry smar. Skoro taki daję w komplecie, fakt daje w komplecie, to jest dobrze. Ale ja mam taki inny smar niebieski, on się ciągnie jak miód. To jest jeszcze łożyskowy jeszcze lepszy niż ten, nie? I wtedy jest ładnie nasmarowane, pokręcone. Bo to trzeba sobie dać zwyczajnie czasu, nie? A nie po prostu zrobić po łebkach i tyle. Także to tyle. Jest godzina 18, ciemno na dworzu. Idę to skręcać, bo to jeszcze <laughs> na podnośniku na dworzu jest zrobione. A w międzyczasie robię tutaj tego GL-a. Na razie diagnozuję, ale to będę go ogrywać później. Także zabieramy się za montaż i do zobaczenia do kolejnego filmu.